Dobry dzień. Mamy czwartego kwietnia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i stoi suka i się kręci. Piździ, wieje, leje, ale się musi się docierać się. Także pacjent przeżył, remont zakończony. Wizualnie też został odświeżony troszeczkę, żeby ładnie wyglądał, żeby nie było. We Fordzie obciążniki skręcamy, jutro się bierzemy za Forda. Także tak to wygląda. W skrócie bestia. Kurwa, z tymi drzwiami. O, otwierają się drzwiczki. Bestia chodzi. Rabota. Ależ te kurwa blachy tu gdzieś tarabani coś. Z odmy nie dyma. Nic nie leci, nic nie kapie. Czyli tak jakby się udało się. Trochę tu zostało odświeżone. Polerka delikatna. No a to jeszcze miałem kurczę naprawić, ale nie chce mi się już dzisiaj. Starczy. Tak wygląda Jaśku po remoncie. No. Z przodu kółka tak samo odświeżone. A fotel dzisiaj zreanimowałem. Pneumantyczny, bo był umarty i siedział na ziemi. Tu przyjdą nowe, nowe łobicia na niego. O! Proszę Państwa, sesiądne dupką. Elegancko działa, skacze. Można po dziurach jeżdżać. No, także tak to jest. Prosta maszyna. Jak kilo gwoździ. Metr sznurka w kieszeni. Także wszystko na temat. Dziurę w dachu ma, można o się katapultować w razie W. Siłowniki nie trzymają, ale ja już tego nie będę robił. Także o, jedzie sisio misio. Zaraza jedna. A, z małym przyjechał.